Cześć! Dziś w spóźnionym na poboczu nowy McLaren sześćset dwadzieścia R tuż przed premierą Mercedesa G L A oraz w przyszłym roku piesi z pierwszeństwem przejścia. Zaczynamy. Zgodnie z zapowiedziami premiera Morawieckiego gotowy jest projekt ustawy, zgodnie z którą przepisy dotyczące pierwszeństwa pieszych jeszcze przed wejściem na pasy wejdą w życie za nieco ponad rok. Pomysł budził zastrzeżenia od dnia expose dziewiętnastego listopada, bowiem taki rodzaj pierwszeństwa może generować ze strony przekonanych o byciu na prawie pieszych wiele niebezpiecznych sytuacji. W ustawie ma znaleźć się jednak klauzula dotycząca dodatkowego obowiązku pieszego do zakazu wchodzenia na pasy tuż przed samochodem. Pieszy będzie musiał ocenić prędkość zbliżającego się samochodu i podjąć decyzję, czy kierowca zdoła przyhamować. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, zmiany w przepisach wejdą w życie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dobry żart. Ciężko sobie wyobrazić, jak bardzo drastycznie podniesie się ilość wypadków. Przypominamy, jak wyglądała sytuacja, gdy to właśnie rowerzyści jadący ścieżką rowerową dostali takie pierwszeństwo. Pieszy, a nawet rower, czy właściciel pędzącej trzydzieści kilometrów na godzinę chodnikiem elektrycznej hulajnogi ma znacznie mniejsze szanse w starciu z samochodem niż odwrotnie. Pamiętajcie, by uważać na swoje zdrowie i zawsze niezależnie od pierwszeństwa zachować szczególną ostrożność. Dajcie znać, co sądzicie o nowych przepisach. Brytyjski producent sypie premierami nowych modeli jak z rękawa, a w szczególności dotyczy to samochodów torowych. Każdy sprzedaje się jak na pniu, zatem motywacja jest jak najbardziej zrozumiała. Najnowszy McLaren sześćset dwadzieścia R bazuje na pięćset siedemdziesiąt S oraz pięćset siedemdziesiąt S G T cztery. Do napędu użyto tu dobrze znanego silnika trzy i osiem dziesiątych litra V osiem sześćset dwadzieścia koni, czyli o pięćdziesiąt koni więcej niż we wspomnianym pięćset siedemdziesiąt S. Maksymalny moment obrotowy to sześćset dwadzieścia niutonometrów, a auto przyspiesza do setki w dwie i dziewięć dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna trzysta dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę. dwieście kilometrów na godzinę zobaczycie na prędkościomierzu po nieco ponad ośmiu sekundach. Dużą zasługą w tym wypadku jest podniesiona moc, ale też odchudzona konstrukcja. Przy budowie sześćset dwadzieścia R inspirowano się torowym pięćset siedemdziesiąt S, dzięki czemu obniżono masę własną do tysiąca dwustu osiemdziesięciu dwóch kilogramów. Nowy samochód osadzono na superlekkich dziewiętnastocalowych obręczach z przodu oraz dwudziestocalowych obręczach z tyłu. Do tego poprawiono aerodynamikę, dodając między innymi duże tylne skrzydło zapewniające aż sto osiemdziesiąt pięć kilogramów docisku przy prędkości dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Dodatkowo samochód wyposażono w węglowo-ceramiczne hamulce z tarczami o średnicy aż trzystu dziewięćdziesięciu milimetrów. W kabinie pojawiły się kubełkowe fotele z szelkowymi pasami oraz system telemetrii. Produkcja samochodu ruszy w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku i będzie limitowana do trzystu pięćdziesięciu egzemplarzy. Każdy z nich ma kosztować minimum milion złotych.
Brytyjski koncern J L R zamierza opracować budżetowy samochód specjalnie dla klientów poszukujących samochodu terenowego, nie akceptujących ceny nowego Defendera. Budżetowy cztery na cztery będzie kosztował nie więcej niż sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Ma być to pojazd o całkiem atrakcyjnej stylistyce, inspirowanej nowym Defenderem. Zdaniem magazynu Autocar nowy samochód ma przypominać najuboższe wersje nowej terenówki. Bazą do jego produkcji będzie natomiast Tata Omega Arc, przygotowana przez hinduski koncern, który jest w końcu właścicielem Land Rovera. Ta platforma wykorzystywana jest obecnie w terenowej Tacie Harrier. W gamie silnikowej pojawia się jednostka trzycylindrowa jeden pięć z turbodładowaniem. Ruszyła produkcja jedynego cabrio w ofercie Volkswagena, a mianowicie T-Roca w wariancie ze zdejmowanym dachem. Pomysł nie jest nowatorski, gdyż jednym z pierwszych takich samochodów cywilnych był Jeep C J, a wśród S U Vów znany jest chociażby model taki jak nie cieszący się zbyt dużą popularnością Range Rover Evoque Cabrio lub Nissan Murano Cabrio. Volkswagen przy tym wycofał z oferty Golfa Cabriolet, który towarzyszył wszystkim generacjom od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Auto montowane jest na tej samej linii produkcyjnej co Porsche siedemset osiemnaście Cayman oraz Boxster. Zamiast nadwozia pięciodrzwiowego T-Roc Cabrio otrzymał nadwozie dwudrzwiowe, dodatkowo usztywnione z wysuwanym pałąkiem przeciwkapotażowym. Sterowany elektrycznie prezentowy dach otwiera się w dziewięć sekund do prędkości trzydziestu kilometrów na godzinę. Pod maską producent oferuje litrowy trzycylindrowy silnik o mocy stu piętnastu i stu pięćdziesięciu koni. Samochód ma pojawić się w sprzedaży na wiosnę przyszłego roku, a jego cena nie będzie przekraczać stu tysięcy złotych. Jedynie dwa dni dzielą nas od oficjalnego debiutu drugiej generacji Mercedesa G L A, czyli popularnego kompaktowego crossovera przełapanego już wiele razy na drogach publicznych w obfitym kamuflażu. Dziś jednak prezentujemy zdjęcia pokazujące już nieco więcej ciałka. Na najnowszych zdjęciach szpiegowskich zakryty wciąż pozostaje przedni pas oraz tył nowego modelu. Natomiast bok prezentuje się w pełnej okazałości. Widać, że linia okien poprowadzona jest znacznie bardziej dynamicznie niż u poprzednika, trochę podobnie do G L B. Nowe G L A, jak podają plotki, jest wyraźnie większe od pierwszej generacji. Zwiększyła się ilość miejsca na nogi w drugim rzędzie siedzeń dzięki zwiększeniu rozstawu osi, przy czym całkowita długość pojazdu zmniejszyła się o pięć milimetrów. Paradoksalnie, Mercedes G L A nigdy nie był terenówką i akurat pod kątem właściwości terenowych nic nie ulegnie zmianie. Nie będzie ani lepiej, ani gorzej. Prześwit pozostaje bez zmian. W gamie silnikowej nie uświadczymy żadnych niespodzianek, a pojawią się raczej jednostki, które znaleźć możemy w ofercie innych kompaktowych Mercedesów. Tak samo będzie z tym, co na szczycie gamy, a mianowicie linią A M G. Później pojawi się G L A trzydzieści pięć o mocy trzystu sześciu koni, G L A czterdzieści pięć o mocy trzystu osiemdziesięciu siedmiu koni oraz G L A czterdzieści pięć S o mocy czterystu dwudziestu jeden koni. Ofertę uzupełni wariant hybrydowy G L A dwieście pięćdziesiąt E Plug-in Hybrid.
Mercedes-Benz E Q A przyłapany po raz pierwszy w pełnym kamuflażu na drogach publicznych. To rzecz jasna w pełni elektryczna wersja małego crossovera ze Stuttgartu. Auto zbudowane jest na platformie M F A dwa zaadoptowanej z konwencjonalnie napędzanego G L A. Łatwo można z zewnątrz rozpoznać wyraźne podobieństwo w kształcie bryły pomiędzy dwoma samochodami. W pełni elektryczny napęd kryjący się pod zgrabnie nakreśloną karoserią ma pozwolić na przejechanie na jednym ładowaniu do czterystu osiemdziesięciu kilometrów. W ofercie będzie dostępne kilka różnych wariantów różniących się całkowitą mocą jednostki elektrycznej, zasięgiem oraz ceną. Prawdopodobnie E Q A występować będzie w wersji z napędem na cztery koła. Audi wprowadza nowy układ napędowy typu plug-in oferowany w dwóch wariantach mocy Q siedem pięćdziesiąt pięć T F S I E oraz Q siedem sześćdziesiąt T F S I E. Sercem jest tu turbodładowany trzylitrowy silnik V sześć T F S I generujący trzysta czterdzieści koni mechanicznych, dodatkowo połączony z silnikiem elektrycznym. Moc całkowita tego zestawu odpowiednio trzysta osiemdziesiąt jeden koni i sześćset niutonometrów oraz czterysta pięćdziesiąt koni i siedemset niutonometrów. Silnik elektryczny zintegrowany z ośmiostopniową skrzynią automatyczną, a chłodzony cieczą akumulator litowo-jonowy ma pojemność nieco ponad siedemnastu kilowatogodzin. Zdaniem producenta oba warianty hybrydowe oferują zasięg w trybie w pełni elektrycznym wynoszący czterdzieści trzy kilometry w cyklu W L T P. Audi Q siedem sześćdziesiąt T F S I E może osiągnąć pierwszą setkę w czasie pięciu i siedmiu dziesiątych sekundy oraz prędkość maksymalną równą sto pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Audi odświeżyło modele R S pięć Coupe oraz Sportback, dodając im jeszcze więcej pikanterii oraz nowy system M M I. Jednostka napędowa pozostała taka sama, a przypominamy, że jest to dwa i dziewięć dziesiątych litra T F S I o mocy czterystu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Z zewnątrz samochody wyróżniają się teraz szerszą i niższą atrapą chłodnicy, jakby zaadoptowaną delikatnie z nowego Audi R S sześć Avant oraz R S siedem Sportback. Oprócz tego powyżej chłodnicy ulokowano dodatkowe wloty powietrza odnoszące się do ikonicznego Audi Quattro z lat osiemdziesiątych. To dokładnie ten sam zabieg, co w testowanym wczoraj Audi A cztery. Test znajdziecie powyżej w odnośniku. Błotniki poszerzono o czterdzieści milimetrów, a z przodu miejsce znalazły LEDowe nowoczesne reflektory. Klienci mogą też zdecydować się na skonfigurowanie swojego samochodu z logo Audi oraz emblematami lakierowanymi na czarno. Do palety kolorystycznej trafiły dwa nowe lakiery, Turbo Blue oraz Tango Red. We wnętrzu główną zmianą jest nowy ponad dziesięciocalowy ekran systemu multimedialnego oraz po raz kolejny brak pokrętła do jego obsługi, znajdującego się wcześniej na tunelu środkowym. Daler przygotował atrakcyjny pakiet dla samochodów B M W X trzy M i X cztery M, gdyż jak się okazuje można wyciągnąć z nich jeszcze więcej mocy. Szwajcarska firma tuningowa stworzyła pakiet modyfikacji, dzięki któremu B M W X trzy M generuje sześćset dziesięć koni oraz siedemset sześćdziesiąt niutonometrów, czyli o sto koni i sto sześćdziesiąt niutonometrów więcej niż w seryjnym modelu, co przekłada się też na osiągi i elastyczność. W efekcie pojazd przyspiesza do setki w mniej niż cztery sekundy, a prędkość maksymalna przekracza trzysta kilometrów na godzinę. Po zdjęciu elektronicznego ogranicznika. W ten sposób X trzy M staje się ciekawą alternatywą dla większych braci z rodziny. Wraz z modyfikacjami technicznymi idą też w tym przypadku te wizualne. Auto może zostać osadzone na dwudziestojedno- lub dwudziestodwucalowych aluminiowych kołach, obuty w opony Michelin. Dostępne jest też dedykowane zawieszenie oraz subtelny pakiet stylistyczny.
Suzuki zaprezentowało podczas trwających w Tajlandii targów motoryzacyjnych koncepcyjnego rasowego Swifta Extreme. Japoński producent zdecydował się na uatrakcyjnienie nadwozia wieloma wstawkami poszerzającymi samochód oraz dodającymi mu sportowego charakteru. Zaczynając od przodu, widzimy tu lekko zmieniony front z czarną atrapą chłodnicy, nowymi wlotami powietrza oraz dokładką do przedniego zderzaka. Maska jest inaczej wyprofilowana i znalazły się w niej wloty powietrza chłodzącego silnik. Z tyłu natomiast pojawiły się srebrne końcówki wydechu, a auto osadzono na niskoprofilowych oponach. Jest również dyfuzor, przyciemnione szyby oraz lotka na klapie bagażnika. W ostatnich miesiącach pokazywaliśmy Wam wiele zdjęć niskiej rozdzielczości pokazujących nadchodzącego suwa chińskiego producenta Lynk and Co. Dziś możemy Wam wreszcie zaprezentować coś oficjalnego. Oto nowy model o nazwie pięć. Pojazd zadebiutuje w Chinach w pierwszej połowie przyszłego roku i jest suwem o charakterze coupé. A nawet można powiedzieć, że Lynk and Co sześć to wariant coupé Lynk and Co zero jeden. W gamie producenta front jest zunifikowany. Każdy samochód charakteryzuje ten sam zestaw pionowych świateł. Dalej widać charakterystyczny słupek C, czarne akcenty kolorystyczne, delikatny dyfuzor oraz dwie końcówki wydechu. Wszystkie modele w gamie budowane są na platformie rozwijanej z Volvo, a mianowicie C M A, i trafią na rynek z dwulitrową jednostką benzynową mocy dwustu pięćdziesięciu pięciu koni i trzystu czterdziestu dziewięciu niutonometrów momentu obrotowego, przekazywanego na koła obu osi poprzez ośmiostopniową automatyczną przekładnię. Wewnątrz zainstalowano nową, odświeżoną kabinę. Dziękujemy Wam za oglądanie i za dzisiaj. Jutro oglądajcie nas również rano w nowym odcinku Na Poboczu oraz zapoznajcie się ze wspomnianym testem Audi A cztery z poniedziałku. Do zobaczenia.